O co chodzi w słowie, że Królestwo Boże jest w nas? Co to słowo mówi? Ja Ci to zaraz wytłumaczę, ale zanim Ci to wytłumaczę, to zachęcam Cię do zaobserwowania mojego profilu po więcej takich treści, które pomogą Ci zrozumieć głębię nauczania Jezusa, słów zapisanych w Biblii i pewnych praw duchowych, które pomogą Ci otworzyć i głowę, i ducha na Boga i na niebo. A jeśli nie możesz tego filmiku teraz odsłuchać, to zachęcam Cię do zapisania go sobie na później. Wróćmy do naszego pytania. O co chodzi w tym słowie Łukasza, że Królestwo Boże jest w nas? Fragment brzmi dokładnie tak. Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie i nie powiedzą, oto tu jest albo tam, bo Królestwo Boże jest pośród was. Albo można doczytać w was. Tak jest w Ewangelii Łukasza w siedemnastym rozdziale. Takie trzy punkty przychodzą mi do głowy. Po pierwsze, niebo nie jest gdzieś tam. Niebo zaczyna się już w tobie. Jezus przyszedł po to, żeby pokazać nam, że niebo i zalążek nieba zaczyna się już w nas, że to nie jest też tylko odległe miejsce w jakichś zaświatach, jakieś miejsce geograficzne na mapie kosmosu, ale to jest pewien stan naszego ducha, który zaczyna się i koncentruje na obecności Bożej. Także druga rzecz, niebo nie jest geograficznym miejscem na mapie kosmosu, ale jest miejscem w twoim sercu i pewnym stanem, który ty czujesz, pewnym, pewną wysokością duchową, którą ty osiągasz przez pewne twoje postawy, sposób myślenia, sposób działania i sposób otwierania serca na obecność Boga. Niebo nie do końca też jest nagrodą po śmierci, ale jest stanem pokoju i obecności Boga, jest takim ciągiem dalszym tego, czego twoja dusza doświadcza już tutaj. To taki stan miłości, obecności Bożej, pokoju, radości, który my mamy możliwość tworzyć już tu e, za życia, otwierając się na Boga, na Jego wolę, na Jego działanie, na Jego prawa, na Jego słowa, na wszystkie wskazówki, które są nam dane już dzisiaj. Królestwo Boże jest w was, jest już tutaj, już je zaczynamy. E, dlatego warto być przygotowanym na moment naszej śmierci, tak? Jest też słowo, które mówi o roztropnych pannach i nieroztropnych, o tym, żeby być przygotowanym, żeby ten stan ducha już był zjednoczony z Bogiem. Bo to, co w nas, to tworzy nam się na zewnątrz. To z wnętrza naszego wydobywamy wszystkie rzeczy i czystości, i nieczystości. Wszystko dzieje się tak naprawdę wewnątrz nas, a to, co się dzieje wewnątrz nas, zaczyna realizować się na zewnątrz. Jezus miał niebo w sobie. Gdziekolwiek się pojawiał, przychodziło uzdrowienie, przychodził pokój, e, przychodziła miłość, radość, oczyszczenie, e, uwolnienie. On niósł w sobie od razu Królestwo Boże. Dlatego mam takie pytanie do ciebie, w którym miejscu jest twój umysł, w którym miejscu jest twoja dusza, e, na ile znasz Słowo Boga, Słowo Boże, e, zasady, pewne prawa duchowe, na ile czujesz, że w twoim życiu panują owoce Królestwa Bożego, owoce Ducha Świętego, pokój, radość, miłość, opanowanie, łagodność, zaufanie, kroczenie za wolą Bożą. Jeśli czujesz, że jest tego dużo, fajnie, gratuluję ci, idź tak dalej. Jeśli czujesz, że jest tego za mało, to to jest dobry moment, żeby powiedzieć: Boże, przyjdź. Przyjdź ze swoim królestwem do mnie, przyjdź ze swoim pokojem, zaczynaj działać w moim życiu, wprowadzaj zmiany. Czuję na to gotowość.